Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem crix, a dzisiaj odpakuję dla was edycję kolekcjonerską gry Dishonored dwa. Edycja na premierę kosztowała około czterysta złotych na wszystkie platformy, więc na dobrą sprawę przy obecnych cenach edycji kolekcjonerskich jest to bardzo dobra cena. Zaraz wam pokażę zawartość, ocenicie, czy warto. Całość przychodzi do nas w naprawdę dużym pudle, w którym znajdziemy między innymi maskę głównego bohatera, Corvo Attano. Coś, co jest wielką zaletą samego pudła, to to, że na froncie mamy okienko, przez które widzimy właśnie wspomnianą maskę. Więc nawet jeśli trzymamy ją w pudełku, widać, co się w nim znajduje, przez co efekt jest naprawdę fajny. Na jednym boku znajdziemy list gończy właśnie na Corvo Attano wraz z jego twarzą. Na drugim boku jest Emily Kaldwin. Na odwrocie, jak to zwykle bywa, informacje o grze plus informacje o zawartości. Gdy ściągniemy obwolutę, pudełko nie zawiera już żadnych zbędnych informacji. Jeśli ktoś chciałby je w ten sposób eksponować, to będzie to naprawdę fajnie wyglądało. I teraz przejdziemy do samego odpakowania i zaraz będzie prezentacja edycji. Zaczniemy więc tak, jak leżały elementy, czyli w tym wypadku od tego plakatu. Fajne to na kredowym papierze, tylko szkoda, że skoro mieli na dobrą sprawę jeszcze trochę miejsca w pudełku, to nie pomyśleli, żeby zrobić to w formie jakiegoś rulonu albo na płótnie. Wyglądałoby to zdecydowanie lepiej, ale i tak fajna rzecz w ramkę, jeśli znajdziemy odpowiednio dużą. Jest również steelbook z naszymi protagonistami. Format G dwa w tym wypadku. Jestem ciekaw, czy są na P C w formacie G jeden.
Płytę z grą mam już w napędzie, więc jej tutaj nie zobaczycie, ale jest również ładna grafika wewnątrz. I tutaj znajdziemy krótką instrukcję, jest kod na D L C i przy okazji coś, co się y, może ludziom podobać, czy wam, jeśli edycję zakupicie. Jest tu kod na wersję Definitive Edition na PlayStation cztery do aktywacji, więc jeśli nie zagraliście pierwszą część, wszystko przed wami. Edycja wzbogacona graficznie plus ze wszystkimi D L C, więc naprawdę bardzo fajna rzecz i dodatek. Dobry zabieg, coś takiego powinno być na dobrą sprawę standardem. Co do samej maski. Dostajemy podstawkę pustą. Tutaj normalnie napisu nie ma. W zestawie jest taka naklejka, więc możemy to sobie załóżmy na podstawkę przykleić tu czy tu, jak tam będziecie chcieli. Możecie równie dobrze mieć bez tego napisu, ale jest podstawka. Jest taka długa nóżka, żeby nam się maska trzymała na niej. Bardzo fajnie się to wszystko montuje. I jest nasza maska, według tego co pisali, w skali jeden do jednego, wykonana z plastiku. Ale uwaga jest taka, że nie założycie tak, jej tak naprawdę na twarz, ona w żaden sposób się nie rozciąga. Jeśli nie macie małej twarzy, to tak jak mówię, nie liczcie, że dacie radę to założyć. Ale sama replika jest naprawdę bardzo fajna. Jak widzicie, szczegółowa. Tu mamy z, z gumy miękkie elementy, a cała reszta jest, tak jak mówiłem, z plastiku. Plastik co prawda w palcach nie sprawia wrażenia jakiegoś naprawdę super jakościowego, ale mi osobiście maska bardzo się podoba. Jeśli ktoś chciałby robić jej replikę, no to proszę bardzo, macie idealny wzór ze wszystkimi szczegółami. Jest tutaj fajne malowanie, masa różnych detali. Wnętrze również wygląda naprawdę bardzo fajnie. I ja z tego elementu mogę być co prawda w mniejszości, ale z tego elementu edycji jestem naprawdę zadowolony. Wygląda to super. Jest tutaj takie miejsce. Montujemy maskę.
Bez problemu i proszę bardzo, na półkę jak znalazł. Jak w większości edycji przedmiot stricte ekspozycyjny, ale nie powiecie, będzie wyglądało naprawdę fajnie, jeśli macie jeszcze y, podobne rzeczy czy figurki. I ostatni element, który łatwo przegapić. W takim ładnym pudełeczku z logiem gry jest sygnet królewski, który jak będziecie grać jest również ważnym kluczem. Wykonany z metalu, nie jest specjalnie ciężki, ale naprawdę ładny element. Dobrze, że nie zrobili tego z plastiku, bo wtedy byłbym mocno zawiedziony. To tyle jeśli chodzi o ten zestaw. Nie ma tutaj tego dużo, ale cena również nie była specjalnie wygórowana. Stąd ja osobiście jestem naprawdę bardzo zadowolony. Chwilę już pograłem, bawię się tak samo dobrze jak przy pierwszej części. Naprawdę okazało się, że brakowało mi tej serii. Ja was zachęcam do zainteresowania się zestawem, a jeśli nie, to przynajmniej samą grą. Wiem, że tu niektórzy będą na pewno na to narzekać, ale tak jak powiedziałem, ja jestem zadowolony. Za tę cenę uważam, że było warto. Dobra, nie rozgaduję się więcej. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia. Cześć.